T V G dziewięć. Reżim obawia się niezależnych mediów i dlatego postanowił w nie uderzyć. No przede wszystkim w źródła ich finansowania, no bo wiadomo, w dzisiejszym świecie wszystko na pieniądzu oparte jest. A więc przede wszystkim obowiązek, nowa ustawa medialna, która wyszła właśnie z Sejmu i będzie teraz omawiana w Senacie. Ona przewiduje obowiązek koncesjonowania wszelkich no, form audiowizualnych w internecie, tak zwanych telewizji internetowych potocznie, koncesjonowania ich, jeśli prowadzą działalność gospodarczą. Także no niestety, jeśli ta ustawa wejdzie w życie, to T V G dziewięć będzie musiało usunąć reklamy. Co prawda te reklamy na razie dosłownie tam po kilka złotych miesięcznie przynoszą, no ale miałem nadzieję, że tam w przyszłości będzie to, to jakieś tam źródło dochodu, a to okazuje się, że nie, że zrobią wszystko, żeby, żeby tego typu telewizje na siebie nie zarabiały. No drugi strzał jeszcze mocniejszy, w, na razie w takie największe, mm, największy nieprawomyślny koncern medialny, koncern y, ojca Rydzyka. No on został oskarżony, obwiniony o zbieranie, o nielegalną zbiórkę publiczną bez y, zezwolenia. No tutaj nie, y, oczywiście to jest nadinterpretacja tej ustawy o zbiórkach publicznych, y, a prawdziwe określenie tego rodzaju działań, jakie podjął ojciec, jakie podejmuje no, od dawna ojciec Rydzyk, które podejmuje też T V G dziewięć, to jest po prostu żebranie. No nie, nie wiem, dlaczego ojciec Rydzyk właśnie tej linii obrony nie przyjął. Były przecież zakony żebracze, redemptoryści chyba, chyba z definicji zakonem żebrzącym nie są, ale chyba zdarzało się temu i tym zakonnikom żebrać. Nie widzę powodu, żeby się tego wstydzić. No i otwarcie mówię, że T V G dziewięć żadnych zbiórek publicznych nie prowadzi, tylko po prostu żebrze na własny, nie na, na z góry określony cel, jak to jest w ustawie, jak mówi, jak ustawa definiuje zbiórki publiczne, ale po prostu na bieżące potrzeby.
Telewizja Żebrząca T V G dziewięć. Yy, tutaj, żeby nie było wątpliwości, mam wizytówkę, którą yy, no, dostałem z Wielkiej Loży Żebraków. Grand Lodge of Beggars. Klaudiusz Wesołek, żebrak. No, numer konta. No i tutaj nawet po angielsku. Grand Lodge of Beggars, Klaudiusz Wesolek, Beggar. Account number, money. You know. <laughs> No, także nie zbiórka publiczna, żebranie.